Witajcie znowu z takiej nietypowej akcji, bo kończymy te żniwa. Rozładowała mi się przy tamtej części kamer-, ka-, ten telefon, i, bo wiecie, ja to na telefonie nagrywam. Kombajn sypie i będzie kosił dalej. Yy, a ja nową przyczepę podczepiłem. Czemu? Dlatego, że tą odczepię już. Ty, sporo tego mu sypie. Zobaczmy ile. Już czterdzieści dwa. No i w końcu dalej kosi. O, jeszcze mi sypnął! Możecie to sobie zobaczyć. Ja tą przyczepę tu zostawię. Pojedziemy po tą drugą. Tamta już jest pełna. Tamta już jest pełna. Dlaczego? Bo byliśmy już dwa okrążenia zrobili. Specjalnie dla was nagram, jak jadę Ursusem po przyczepę. Tu mamy skręcik. No trochę ciężko, no ale wiecie. No. No i gdy już jest, będziemy robić, zrobię cięcie. Już jesteśmy w Ursusiku w środku. Takie dziwne cięcie było, co nie? Nic nie mówiłem, przyczepa podczepiłem, a tutaj zobaczycie, jak ta seria będzie się nazywać, ale myślę, że będzie od biedaka do bogatego. Albo od biednego do bogatego. Sam nie wiem. Na razie jedziemy sprzedać, bo mamy tu, patrzcie, ile powinno być. Więc jedziemy sprzedać. Ale Ursus chodzi. O, panie, panie. Dobra, ja tu zrobię cięcie. Jedziemy do najbliższego skupu. No już nie chce mi się jechać daleko. Po pierwsze, że może kombajn się zapełnić, a po drugie, potem nie będzie mi się chciało, bo dzisiaj może nowe maszyny jakieś kupimy, a będzie to od was zależy w ogóle. Pamiętam, bo dlatego, że to wy będziecie wybierali, jaka maszyna się ma pojawić na naszym gospodarstwie. No. Już mamy gotowe. Erki. No i sypiemy, sypiemy. Kasa się nabija. A ile? No macie tro-, mamy trochę, co nie? I teraz jedziemy już na pole. W szybkiej akcji wyjeżdżamy z gospodarstwa. Odczepiliśmy przyczepę, bo tamta się nie przyda. Ta się już nie przyda. Dlaczego? Bo, bo się nie przyda. Kurde, ciężko się steruje. Bo ja patrzę w kamerkę, a w, w telewizji. No. Koła się... Za, zahamowaliśmy, koła się topią. Bizon sypie zboże z... To jest tak zwane... Nie.
Kosimy dalej! No i pojechał kosić. No właśnie. Pewnie się zapytacie, o co chodzi z nowymi maszynami? Że co, kupię nowe maszyny i tyle? Po co ja Ursusa odpaliłem? Yy, chodzi o to, że będzie nowe maszyny będą. Jak napiszecie w komentarzu kupić czy nie, bo będzie ta seria się nazywała od biednego do bogatego, że będziemy najpierw mieli Ursusy, no dobra, mam jeszcze jakieś tam Maseje, do bogatego, czyli potem będę już miał takie kombajny, taką gospodarkę, że zobaczycie, o matko. Nawet Ursusa odpalę. A po co nam nowe maszyny na gospodarstwo? Po to, aby je mieć. Nie mamy pługu, niestety, pług mieliśmy, ale się coś zepsuło. Słyszy, słyszycie bizona, co nie? On zaraz tu będzie i będziemy ostatni raz sypali. Popatrzcie, tu jest taki mały kawałeczek został. No i pojedziemy. Nawet ma trochę tych pojemności. Trzy razy przejedzie już pełny zbiornik. A tu nie ma tak jak w rekordziku, czy tam w tych najnowszych klasach zostanie coś, czy nie? O, przepraszam. Na razie widzimy, bizon kosi. Ostatni wysyp. Widzowie, kończymy to pole. W ostatnim odcinku nie skończyliśmy, ale dzisiaj w tym odcinku skończymy. No i zakończył pracę. Tyle tego nazbierał. Sypie bizon ostatni raz. Zakończona praca. No i co? I będziemy można kupić maszynę. Powiem wam, nie spodziewałem się tego, że mi się to zmieści. To jest głos, widzowie. Oj, like, like i subujcie. Chcę powiedzieć wam, że druga połowa i tak nie jedzie na skup, bo na razie i tak potem w następnym odcinku pojedziemy z drugą połową. Jedziemy teraz na gospodarstwo to wysypać, a potem bierzemy sześćdziesiątkę i jedziemy oglądać nowe maszyny. Dobra widzowie, jedziemy już oglądać maszynki do sklepu. Widzimy się zaraz.
Już jesteśmy na sklepie i najpierw zaczynamy od kosiarka. Ty, przyda się może. Pług taki to na pewno się nie przyda, bo za małe maszyny. Fajny, ale na przykład to na pewno się nie przyda. Ursus C trzysta pięćdziesiąt pięć może się przydać. A wsiądźmy do jego środka. Wiecie co? Ja chyba kupię tego Ursusa. A piszcie w komentarzach, czy jakie kupię, bo ja Ursusa kupię na stówkę, a wy, a wy piszcie. Pług. Trzy. Dobra, piszcie, czy to kupić, czy tamten większy kupić. Yy, tutaj na pewno to kupię, tylko to będzie do jakiej, do New Hollanda albo do nie wiem. Tu też kupię, ale to będzie do Maseja albo do czegoś innego. E, tu jest coś fajnego. Wezmę do tego wsiądę. Sorry, yy, zapisaj z gry. Yy, yy, wsiadamy do maszyny. Okej, tu mamy takie coś. Spróbujmy. O, tu się rozkłada. Header do tego to wiadomo. No i ciężarówka. O, ciężarówkę. Czy kupować, czy nie? Powiedzcie mi w komentarzach, bo ja nie wiem. Na razie się zastanowię. Piszcie w komentarzach, co kupić, zostawić. W następnym odcinku prawdopodobnie będziemy kupowali właśnie nowe maszyny i będziemy pracowali belę i sprzedamy resztę naszego zebranego zbiorów naszych. Na pewno będziemy jeść, na pewno was oprowadzę po gospodarstwie w, w następnym odcinku. No i bardzo wam dziękuję za oglądanie. Narka.